Hejka, to jest mój rap. Dziękuję za nominację. Ja nominuję Maję Szczepaniak. Hej, słyszycie, mam dopiero 10 lat i co ja widzę, jak na głowie staje świat? Ohydny wirus dał nam wszystkim w kość, lecz powiem uczciwie, ludzkość ma dość, nie można siedzieć w wiecznej izolacji i to straszne zdanie, nie będzie wakacji. Owszem, lubię świat wirtualny, lecz wolę bardziej ten realny. Na szczęście są ci, którzy nas ratują, dają nadzieję, serca budują. To dzięki nim wygramy tę wojnę spokojnie. Chwała lekarzom, co walczą z zarazą. Chwała uczonym, co szczepionkę nam dadzą. Dziękuję każdemu, kto dba o bliźniego i mówię: nie boję się, nie poddam się. Wszyscy razem damy radę. Nie boję się, nie poddam się. Damy radę. Wszyscy razem, tylko razem, hej. To był mój rap, a nie jakieś latino. Dla was nawijała Barcewicz Jaśmina. Link do zbiórki znajdziecie w opisie pod tym filmikiem.